Poznaj ALCOLIFE F9, nowoczesny alkomat z funkcją drukowania wyników, który łączy wszechstronność z precyzją. To idealne narzędzie do profesjonalnych badań przesiewowych w firmach. To idealne rozwiązanie również dla użytkowników indywidualnych, którzy cenią wysoką jakość pracy oraz wiarygodność wyników. Urządzenie oferuje dwa tryby badania: bezustnikowy trwający zaledwie 2 sekundy oraz ustnikowy, który trwa około 5 sekund. To rozwiązanie sprawia, że alkomat sprawdza się zarówno w szybkich testach przesiewowych, jak i dokładnych badaniach dowodowych. Wyposażony w zaawansowany sensor elektrochemiczny alkomat zapewnia dokładność pomiaru do 9 promili. Możesz mieć pewność, że każdy pomiar jest precyzyjny i powtarzalny, co jest kluczowe w sytuacjach wymagających wysokiej wiarygodności. To najlepszy i najdokładniejszy model alkomatu marki ALCOLIFE dostępny na rynku. Dzięki dużemu i czytelnemu wyświetlaczowi użytkownik natychmiast otrzymuje dokładny wynik pomiaru. Alkomat ma możliwość zapisu do 28 tysięcy pomiarów, a dodatkowo oferuje możliwość ich personalizowania. Alkomat można podłączyć do komputera w celu generowania raportów, co zapewnia pełną dokumentację przeprowadzonych testów. Wyniki można wydrukować. Przez pierwsze 12 miesięcy od zakupu użytkownicy mogą korzystać z nielimitowanej darmowej kalibracji, co gwarantuje utrzymanie najwyższej precyzji działania alkomatu przez cały rok. ALCOLIFE F9 to niezastąpione narzędzie zarówno do szybkich badań przesiewowych, jak i precyzyjnych testów dowodowych. Jego funkcjonalność czyni go idealnym rozwiązaniem dla firm, instytucji i służb mundurowych.